No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam was na kolejny odcinek z serii Assassin's Creed.
Gdy Animus ostrzega, że obserwuje cię czujny strażnik, powinieneś się natychmiast wtopić w otoczenie.
No, no. Dobra, dobra kobieto, pogadaj sobie. Ale dobra, ruszamy, bo wiem, pamiętam, że mamy yy, jeszcze dwa zabójstwa do wykonania. Także, no cóż, no postaram się je wykonać. Może nie od razu, wiecie, w tym yy, w tym odcinku, w tym odcinku może raczej Damaszek Akka. To idziemy do biura od razu.
Jeśli wdasz się w bójkę na pięści, strażnicy nie będą interweniować, ale wyciągnięcie broni wywoła ich reakcję.
Aha, czyli na pięści mogę się tłuc. Nie wiem, czy nie wiedziałem o tym, czy nie słyszałem tego, ale cóż tam.
Oto bohater Damaszku. Wejdź, zabaw u nas trochę. Opowiedz mi o swych przygodach.
No, pogadajmy sobie.
Obawiam się, że nie mam na to czasu.
Rozumiem. Twe sprawy już mnie przerastają.
Nie o to chodzi.
Nie? Oczywiście, że nie. Jak zatem mogę ci służyć?
Al-Mualim prosił, abym odebrał życie niejakiemu Dżubairowi.
A, główny uczony Salahadina. To dość dziwny cel, moim zdaniem. Lecz kim my jesteśmy, by kwestionować wolę mistrza? Na pewno ma swoje powody.
No właśnie.
A zatem znasz tego człowieka.
Ostatnio nie próżnował. Organizował uczonych i wysyłał ich na ulicę, by nawracali ludzi.
O czym mówią?
O ogniu i światłości, oczyszczeniu grzechów. Jeśli chodzi o mnie, to apokaliptyczne bzdury. Całe to gadanie o ścieżkach i nowym świecie.
Co z tym nowym światem?
Nie mam pojęcia. Nie zwracam uwagi na gadaniny szaleńców. Jestem zbyt zajęty prawdziwą pracą.
Dobrze więc. Przejdę się wśród ludzi, zobaczę, czego uda mi się dowiedzieć. Gdzie byś mi doradził rozpocząć poszukiwania?
Na południe stąd znajdziesz akademię i strażnicę. Jedno i drugie jest dobrym miejscem. Pewnie będziesz chciał też odwiedzić szpital na wschodzie miasta.
Zrobię to od razu.
Co za zapał! Zdecydowanie się zmieniłeś. Nadmienię, że na lepsze.
Aż niemożliwe. No dobra, to idziemy, rozpoczniemy poszukiwania, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. <clears throat> Tutaj musimy iść. Co, może jeszcze spadnie? A jak? No przecież to jest sierota totalna.
Co on to robi?
Nie chcesz tego powtarzać! Obserwując i czekając, zawsze gotów nas kusić. Wytrwajcie, bądźcie silni jak Salahadin i stańcie przeciwko naszym wrogom.
Co, tu był gdzieś ten?
Każdy na swój sposób.
Tutaj ich słychać.
Pożoga wojny trawi nasz kraj.
Ale oni są za silni.
Morderco! Widziałem cię, jak zabiłeś człowieka.
A za teraz zabiłem drugiego człowieka. I trzeciego człowieka. A czwarty, jeśli nie ucieknie, to też zginie.
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
No na pewno kobieto.
Ciekawe, co tu się stało.
Oj, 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 flaga, flaga. Pięknie.
O, O, niech Bóg się zlituje.
Co tu się stało? Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić.
Ciekawe, co tu się stało.
Odejdź, a daruję ci życie.
Oho, jaki kozak.
Właśnie na kogoś wpadli.
Cierpienie.
Ślepy
Nazywają to krucjatą.
Odejdź, a daruję ci życie. No gość jest
Tego, gdyby patrzył, którędy biegnie.
bardzo pewny siebie.
Po co ktoś miałby to robić?
No, hop. O, proszę, jak ładnie, druga flaga.
Niewierny! Tu! Przestań uciekać! Nie zdołasz uciec!
Wspinaj się, wspinaj się, gościu, zaraz nas ustrzelą ze strzała, dużo nie brakuje. Pudło, frajerze. No, do góry, do góry, do góry, do góry. I synchronizację zrobimy bardzo ładną.
Przeklęty! Przeklęty król I przeklęta jego armia niewiernych. Występują przeciw woli Boga.
Co on robi?
I muszą za to zapłacić.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i głodna.
A to ta głupia baba z tym, no, z kamieniami rzuca.
Błagam was, błagam.
Złe wieści, bracie. Dziś rano zabiłem templariusza. Cóż, a może to dobre wieści?
No i co z tego?
Znalazłem nawet przy nim list. Dałem go Numairowi. Powiedział, że ci go dostarczy. Ale z twojej miny wnioskuję, że tego nie zrobił. Więc idź, nie zwlekaj. Znajdź Numaira i zabierz mu ten list.
Błagam, panie, umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie. Proszę, panie, macie trochę pieniędzy. Błagam, ratunku!
Pis hırsız!
Błagam, ratunku!
Gebereceksin. Hırsızlar dar ağacına müstahak.
Czy nie zdążę, nie abata.
Zawróć w tej chwili!
Boli! Przestań, proszę!
Altairze, proszę, weź to.
Yapmanın cezası.
Wszędzie cię szukałem.
Oj, wybaczcie.
Nareszcie mogę wrócić do Masjafu. Ostatni raz wyświadczam komuś przysługę.
Proszę, robisz mi krzywdę! Przestań, proszę, robisz mi krzywdę!
O, to się udało.
Hırsızlık yapmanın cezası ölümdür.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec.
Kez durdur. Kime boyun eğmek istiyorsun?
O cholera.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
To tych templariuszy tyle tam siedzi.
Właśnie kogoś zabiłeś!
Nie zabiłem tu templariusz, to ludzie, to to jest przysługa dla miasta.
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie. Wygląda to na tragedię.
Nie wolno ci tu być.
Ja jednak nazywam to zaszczytem.
Odejdź.
Umrzeć w służbie Boga.
Nie powinno cię tu być, odejdź!
Umrzeć walcząc za to, co nie ma większej
Stój! Nie wolno ci tu przebywać.
No już sobie idę, ludzie, dajcie mi spokój, już sobie tylko idę do góry.
chwały.
Nie wolno ci tu być, nie wolno ci tu przybywać, to jakiś trendowaty jestem, czy co?
Znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
No wspinaj się, wspinaj. No już końcówka miasta widać, końcówkę mury widać.
Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje się wszędzie! Obserwując i czekając, zawsze gotów nas kusić. Wytrwajcie, bądźcie silni jak Salahadin i stańcie przeciwko naszym wrogom. Każdy na swój sposób! Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć. Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki. Módlmy się, aby wszechwładny i przepotężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo.
To straszne, to mogła być ja.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec.
Co jest?
Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy. Musimy powstrzymać go. Nim jego
Znaleźliśmy to miejsce. Jest tak, jak opisywałeś.
Ale kto to szuka?
Że sam będzie chciał się tym zająć i Lepiej nie mówmy nic innym.
A to ci dwaj?
To mądra decyzja. Prawdę mówiąc, będę szczęśliwy, gdy to się skończy.
Wkrótce, Wkrótce.
Ciekawe, o czym oni mówią.
Dziś ostatnie zostaną spalone. Chodź tu, chłopcze! Ciągle masz list, który ci dałem?
Tak.
Idź go dostarczyć. Osobę, dla której jest przeznaczony, znajdziesz w medresie. Walcząc za to, co wierzymy, nie ma większej chwały. Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie. Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to zaszczytem. Umrzeć w służbie Boga. Umrzeć walcząc za to, co wierzymy. Nie ma większej chwały.
Spadaj, czubku, to jeszcze czarno w kalesonach. No ludzie kochani.
Nie zawiedziesz się dziś przed wami, by was przestrzec. Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy. Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie.
Wszystko,
To nasze miasto. Zawsze nim było. I naszym obowiązkiem jest bronić go po kres życia. Krzyżowcy muszą zostać zniszczeni.
Dobra, lecimy dalej, bo to trochę czasu zajęło przez tych głupich czubków.
Chodźcie ludzie! Chodźcie zobaczyć, co mam!
Król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych.
Możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna.
A tych co napadło?
Farkında değilsin ama hali hazırda kaybettin.
Już tylko sobie szedłem.
Chcesz umrzeć? Niech tak będzie.
No jeden padł, no ale to, to otoczyli mnie pięknie.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
A, tu mi trawa zasłoniła. Masz kopa łachu. O, no nie skończy się dobrze, ale no na pewno nie dla mnie.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Gdzie jak uciekają w popłochu.
To nie wygląda dobrze.
Co oni tak się uparli na te łapanie, cholera? Dobra, trzeba stąd zwiewać.
Błagam was! Błagam tylko o parę monet!
No i słuchamy.
Chciałbym go zobaczyć, usłyszeć, jak mówi.
To da się załatwić. Musimy jednak być ostrożni. Ciągle są tacy, którzy odrzucają oświecenie. Chcą go skrzywdzić.
Przemawia przez nich strach i ignorancja.
Wydajesz się szczery, lecz skąd mam wiedzieć, że warto ci zaufać?
Boli mnie, że w ogóle zadajesz to pytanie.
No właśnie.
Dobrze więc. Co dzień spotykamy się w medresie. Przychodzi przemówić, a potem prowadzi nas na miasto, byśmy mogli je oczyścić.
Mógłbym się przyłączyć?
Zrozum, że kroczymy wyboistą ścieżką. Nasze dzieło wymaga poświęceń.
Rozumiem.
Przyjdź więc na spotkanie. Przekonamy się, jak jesteś silny.
Jak tur pewnie.
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna.
O, niech Bóg się zlituje.
Otwórz oczy, głupcze! Nigdzie nie ma lepszych cen!
Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje się wszędzie! Obserwując i czekając, zawsze gotów nas kusić. Wytrwajcie! Bądźcie silni jak Salahadin i
Żyjecie ułudą,
Błagam, panie, umieram z
stańcie przeciwko...
otoczeni fałszywą wiedzą, stworzoną przez niegodziwców pragnących władzy nad umysłami.
głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Zamknięte można nadal odkryć, lecz raz spalone, pisma te przestaną szkodzić na zawsze.
No dobra, to niech sobie pogada teraz.
Dżubair widzi rzeczy takimi, jakimi są naprawdę.
No właśnie.
Widzi truciznę, którą nosicie w sercach i umysłach. Dąży do jej zniszczenia. Usuńcie pisma ze swych domów i szkół! Oddajcie je nam! Trzeba je zniszczyć!
Pogięło go? Zniszczyć książki?
Odejdź, zanim cię zmuszę.
No idę już, idę sobie. Ziomuś. Ziomuś.
Jak śmiesz!
To nie skończy się dobrze.
To nie będzie zbyt trudne.
To nie skończy się dobrze.
Ktoś może się spodziewać, że mnie pokona.
Nie powinien walczyć. Ktoś na tym ucierpi.
Niech Bóg się zlituje nad twoją duszą.
Przemoc nie jest rozwiązaniem, dziecko.
O, teraz pedały uciekli.
Tu się zgadzam.
Trzeba uważać na nich. Jak widzieliście,
Mów, a powstrzymam swe ostrze. Co zamierza twój pan?
ruszyłem tego łocha, ci mnie zaczęli tłuc.
Po co niszczy całą tę wiedzę?
Układamy drogę, którą wkrótce będą podążać wszyscy. Drogę prowadzącą do lepszego jutra.
Nie tak to widzę.
Zatem jesteś ślepy. Słowa na tych zwojach to trucizna. Dżubair ma na nie lekarstwo. Uwolni nas od tych kłamstw.
Ciekawe jak.
Wygadujesz bzdury. Postradałeś zmysły.
Dokładnie tak.
Nie, nie straciłem, lecz znalazłem.
Piźnij się w czaszkę, gościu.
Powinieneś ujrzeć świat takim, jaki naprawdę jest. Tak wiele mi pokazał. Zostałem oświecony.
Jesteś tylko fanatykiem i to niebezpiecznym.
Rób, co musisz. To nic nie zmieni. Nie boimy się.
A powinniście.
Hm.
O nie, to straszne.
Gdzie jesteś? Wiem, że gdzieś tu jesteś!
Czy on to stracił zmysły?
Zamknij się. No to, tu już nie wejdziesz, leniu?
Nie powinno cię tu być! Odejdź! Odejdź już!
Już nie żyjesz!
Ja!
Geber kafir! Kime boyun eğmek istiyorsun?
W okolicy jest morderstwo.
Kime boyun eğmek
A tu jest gościu, o proszę, jak się ładnie skitrał.
Burada! Bu tarafta! Gel buraya!
Nie zrobisz tego! Nie możesz!
Altairze, przyjacielu, polują na twoją głowę, jak i na moją.
Co chcesz?
Muszę przygotować rodzinę, by po południu wracać do bezpiecznego Masjafu.
No i?
Czy w zamian za informację nie wykonałbyś mojego ostatniego zadania? Trzeba zlikwidować paru ludzi w dzielnicy Dżubaira. Śpiesz się, przyjacielu.
Ożeż w mordę.
Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje się wszędzie! Obserwując i Kto to zrobił? Zawsze gotów nas kusić. Wytrwajcie! Bądźcie silni jak Salahadin i stańcie przeciwko naszym wrogom. Każdy w sposób! Kto to zrobił? Przeklęty! Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych! Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić. Gdziekolwiek się udają, zostawiają po sobie jedynie cierpienie. Nazywają to krucjatą. Krucjatą w imię czego? Ignorancji? Przemocy? Szaleństwa? Spójrz! Musimy stawić im czoła.
Masz coś do powiedzenia?
Musimy walczyć z nimi na wszelkie sposoby.
Nic a nic.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć. Salahadin wyjeżdża mu na plecy.
Błagam was! Błagam tylko o parę monet!
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Pomożecie mi parę monet.
Kto mógłby zrobić coś tak strasznego?
Co tu się stało?
Co tu się stało?
Kto to zrobił?
Boże Wszechmogący!
Niech Bóg pokaże tego, kto to zrobił! Gdzie jesteś? Tu jest!
Tam jest!
Nie zgubcie go!
Kurde, no i...
Tak to fajnie szło, a tu szlak to trafił, no.
Nie powinni walczyć.
Seni gözün kapalı bile yenerim.
O, ale go, łoj. A tego zabójstwa chyba jeszcze nie widziałem. Aha, nara gościu.
To koniec twego życia! On próbuje mnie zabić! Pomocy!
Masz litości.
Widzę go! Niewierny, gin! Nie uciekniesz mi! Wiecie! Nie zabijaj mnie! Zapłać za twe grzechy!
Straże! Straże! Ten człowiek właśnie kogoś...
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna.
Bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji. Nie śmiejcie. Angielski król i jego armia
Jeśli będziesz mnie potrzebował, będę tutaj.
Widziałeś kiedyś coś takiego? Ja nie.
Na miłość boską! Ten człowiek to morderca! Straże! Bóg nas ma w opiece! Straże, morderca! Straże, szybko, on kogoś zabił!
Boże Wszechmogący!
Pokaż się!
Hm? O nie, co tu się stało?
Dobra, dwóch się udało załatwić po cichu. Ależ go ominąłem chamsko, no.
Idź sobie!
Ile tu jest tych nożowników, cholera?
Cię zmuszę!
O, te czuby są niezłe, te ich dźwięki to w ogóle.
Nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
<clears throat>
Proszę panie, macie trochę pieniędzy?
Wygląda to na tragedię.
Nie mam nic.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i głodna.
Nazywam to zaszczytem. Umrzeć w służbie Boga.
A co mi to obchodzi, babo?
Moja rodzina nie wspomożecie mnie paroma monetami.
Za to to wierzymy, nie ma większej chwały.
Tylko dzisiaj obniżam ceny wszystkiego!
Przeklęty!
Mogłeś mnie zabić!
Chodźcie, chodźcie!
Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych. Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić. Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie.
O co chodzi?
Nazywają to krucjatą. Krucjatą w imię czego? Ignorancji? Przemocy? Szaleństwa?
Nie wiem w imię czego, ale mamy załatwionych czterech.
Czoła. Musimy walczyć z nimi na wszelkie sposoby.
Błagam was! Błagam tylko o parę monet!
Co mu się stało?
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i głodna!
Powód? Chwała Salahadinowi! Bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
No dalej, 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 dalej. Się uda, to się może udać.
Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie. Król niewiernych chciałby zetrzeć nas z powierzchni ziemi.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Musimy mu się przeciwstawić i odeprzeć go.
Chyba już wszystko widziałam. Proszę panie, macie trochę pieniędzy? Proszę panie, macie trochę pieniędzy.
Nie mam, spadaj, idiotko ty.
Dobrze widzieć, że wracasz tak szybko i to w jednym kawałku.
Dobra, tu się udało. Za drugim podejściem, ale się udało.
Muszę udać się do rodziny, lecz przedtem dam ci to. Znalazłem mapę z zaznaczonym miejscem, gdzie uczeni planują spalić księgi i inne źródła wiedzy.
To ciekawie.
Bądź ostrożny i niech przyszłość nas zjednoczy. Przekażę twe pozdrowienia rodzinie.
Przychodzisz we właściwe miejsce. Nie ma lepszego kupca ode mnie. Mam to, czego ci trzeba. Jestem tego pewien. Spójrz.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy. Miałem jednak Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie. To nasze miasto. Zawsze nim było.
A to skąd tyle tych czubków chodzi? Przecież tu chyba ich nie było, nie?
Nie powinno cię tu być.
Ciebie też nie. Dawaj, wspinamy się do góry. Dobrze się złapał, bo jakby rypnął na glebę, to by nie było za ciekawie. Zwłaszcza, że tam jeszcze te dwa trupy spadły, no to wiecie, to już w ogóle byłoby. Kto tam się tak drze?
Gdzie jesteś? Wiem, że gdzieś tu jesteś!
No, już strażnik szuka, pewnie ciało zauważył. I idziemy sobie wyżej. I hop, i hop.
Robimy szybką synchronizację. Dobrze, mamy zapisywanie. Także myślę, że tutaj zakończymy grę. Wznowimy to w następnym e, odcinku. Także życzę wszystkim miłego dnia i na razie, cześć.